Radio Katowice.
Julita Zielińska, Patryk Kienast, duet Ziela w Polskim Radiu Katowice. Cześć, dzień dobry, witajcie w Katowicach.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Uwielbiamy pokazywać i prezentować nową polską muzykę, ale zwykle jest tak, że artyści przyjeżdżają z płytą na przykład albo z piosenką, a wy przyjechaliście z instrumentami i zagraliście fantastyczną radiosesję. Bardzo wam dziękuję.
Y, dziękujemy również.
Dziękujemy również.
To tak zawsze, że muzykę można spakować do walizki i zaprezentować na żywo w każdych okolicznościach?
E, okazuje się, że tak.
Naszą tak, no.
Nie, to nie jest wcale takie trudne, ale warto mieć, yy, warto mieć jeszcze takiego człowieka ze sobą, jakiego my mamy, czyli Michała, który we wszystkim, yy, wszystko tutaj ogarnął i właściwie jesteśmy samowystarczalni dzięki niemu.
Zawiaduję. Tak.
Ostatnio byliście w Katowicach na festiwalu, tam chwilkę was podsłuchiwałem. Dobrze wspominacie Katowice w ogóle jako miejsce do koncertowania?
Bardzo dobrze. Mieliśmy pewne yy, lekkie problemy z dojazdem na teren festiwalu yy, i prawie się spóźniliśmy, yy, bo dojazd wcale nie był taki prosty i błądziliśmy zamiast piętnastu czy dwudziestu minut dotarliśmy w godzinę, ale jak najbardziej yy, występ wspominamy yy, bardzo dobrze.
Mam nadzieję, że występ w Radiu Katowice będziecie wspominać jeszcze lepiej. Państwo to zobaczą także na naszym kanale YouTube. Ja na różowo, wy macie różowe wstawki, tak jakbyśmy się umówili zupełnie. To jest róż w ogóle, czy magenta, jak to się teraz mówi? Fuksja?
Fuks.
Yy, słucham?
<laughs>
<laughs> To jest, to jest róż.
Róż, piękny. Firmowy kolor?
Ostry róż.
Fi- firmowy kolor duetu Ziela, tak?
Nasz? Y, może być, nie wiem jak Patryk się na to zapatruje, ale dla mnie...
Y, ja oddałem sprawę w ręce Julity. Y, zastanowiliśmy się, jaką taśmą oznaczymy cały nasz sprzęt. No a że było sześć,
A że ja kocham róż, tak jak widać.
Aha.
sześć kolorów było do wyboru. Wysłałem Julce wszystkie po kolei tasiemki jedna przy drugiej, jak wyglądają. Dostałem odpowiedź różowa i takie właśnie taśmy zamówiłem.
Słuchajcie, jakbym się was zapytał...
Ale to po...
Tak?
<laughs> następnym razem, jak będziemy zmieniać, to dam ci znać, żebyś też sweterek dobrał, wiesz.
Dobrze, okej.
Limonkowy na przykład. Są żółte, limonkowe taśmy.
Ja nie mam w szafie, ale postaram się.
No ale to pod, ja ci też wyślę
No to
Dobrze.
kolory taśmy po prostu, a
możesz, możesz kupić też, nie?
Okej.
ty pod to sobie sweterek, wiesz.
Okay. Jakbym zapytał o kolor waszej muzyki, spotkaliście się z takim pytaniem?
Nie, ale jest bardzo ciekawe.
No.
Z tym, że wydaje mi się, że chyba powinnam się najpierw, najpierw zastanowić nad, nad tym pytaniem, nad tą, nad odpowiedzią.
A ja znam odpowiedź, przynajmniej yy,
Tak, to czekaj, poczekaj. Albo dobra, no powiedz, bo, bo spróbuję się nie zasugerować twoją odpowiedzią.
w związku z tym, że y, wydaje mi się i otrzymujemy takie sygnały, że nasza twórczość jest dość eklektyczna, y, jeśli chodzi o, zarówno jeśli chodzi o brzmienie, jak i o klimat, y, repertuar i tak dalej, to, to wydaje mi się, że jest po prostu bardzo kolorowa i nie można powiedzieć, że ma barwy jesieni, albo barwy nocy, albo jest szara.
Mhm. Dyplomata jak wybrnął.
Nie, nie, naprawdę tak mi się wydaje. W, w, nie miałem, nie miałem w ogóle, nawet się chwili nie zastanawiałem nad odpowiedzią na to pytanie.
Okej. Mhm.
Po prostu jest kolorowa. Teraz modne określenie tęczowa.
Mhm.
Czy Julita się zgadza z tym określeniem, czy jednak jakaś barwa by dominowała?
Nie, no może być, niech będzie.
Może być. <laughs> Okej. Przyjechaliście do nas z Trójmiasta, tak?
Tak.
Tak.
Jak się poznaliście?
Poznaliśmy się y, przez naszego, y, <clears throat> znaczy wtedy jeszcze nie mojego znajomego, bo dopiero, y, dopiero się poznawaliśmy, ale y, Bartek Rzepczyński, y, czyli serdeczny kolega Patryka, y, po prostu, wiesz, ja kiedyś startowałam w wielu konkursach. Jednym z nich był taki konkurs, który się nazywał Skoda Automuzyka. I tam spośród kandydatów na, na laureata Bartek właśnie wybrał mnie jako osobę, którą można by było zareko- zarekomendować Patrykowi. No i e,
To z castingu jesteście po prostu, tak?
można, no w sumie można tak, <laughs> zostałam wybrana z castingu.
To ciekawe określenie jak na zespół e, jednak grający muzykę, którą określilibyśmy pewno mianem niezależną.
Nie, no, <laughs> nie przesadzajmy z tym castingiem, ale Bartek doszedł do wniosku, że rzeczywiście połączenie Julity i pa- Patryka może zaowocować czymś ciekawym i postanowił nas sobie pozna- nas ze sobą poznać i no i, no i dalej to już, dalej to już nie miało nic wspólnego z castingiem, po prostu poznaliśmy się, polubiliśmy się, polubiliśmy wspólne granie, zaczęła nas łączyć coraz solidniejsza więź i dlatego, dlatego spotykamy się tutaj dzisiaj.
Niezależnej, tak? <laughs> No. W Radiu Katowice, w naszym studio koncertowym.
W Radiu Katowice.
Tak jest.
Na razie jest epka jedna, czteroutworowa. Słyszeliśmy trochę więcej w ramach radiosesji w Radiu Katowice. Rozumiem, że rozumiem, że będzie, że będzie więcej.
Dwa razy więcej.
Tak, tak, będzie, będzie na pewno.
Ma być.
Okej, coś więcej?
Teraz zbliżamy się do, do zarejestrowania drugiej epki. Jeszcze nie jest, powiedzmy, klepnięte, co, co dokładnie się na niej znajdzie, ale mamy swoje typy i prawdopodobnie dzisiaj też zostały te utwory wykonane. No i czy można coś więcej powiedzieć, Patryk?
Wydaje mi się, że więcej już nie można powiedzieć.
Dobrze, zostawmy to w takim razie w ten sposób. Ładny cover. Maleńczuk słyszał już?
Nie, chyba nie. A bardzo bym chciała, a z drugiej strony się stresuję tym.
Musicie mu wysłać.
Ale słyszał pan, który napisał muzykę do tej piosenki
No,
Mhm.
i powiedział, że fajne, fajne, takie spokojne, więc <laughs>
Ale taki spokojny, okej.
no faj, faj, fajnie, że, fajnie, że gracie.
można, możemy przyjąć, że mu się podobało. No.
<laughs>
Pozdrawiam tego pana. On, on akurat tak się złożyło, że pierwszy raz wykonywaliśmy ten utwór w Krynicy i, i tam a gwiazdą był y, y, Maleńczuk.
I on tam był. To ciekawe, w ogóle właśnie był Maleńczuk, ale pan Maleńczuk.
Nie, nie pamiętam w jakim, w jakim Maleńczuk grał wtedy Młynarskiego, tak?
Nie pamiętam, no w każdym razie, ale nie słyszał nas.
Male, taki repertuar.
Mhm.
Ale nas nie słyszał, natomiast pożyczył od nas statyw gitarowy, którego nie oddał, dlatego
<laughs>
Wyślemy mu wersję z Radia Katowice i przy
Także to jest apel.
to jest, to jest
Panie,
okazji prosimy o
up.
panie Maleńczuk, proszę o statyw i recenzję.
oddanie statywu. Panie Maleńczuk, proszę oddać statyw. <laughs> E, e, uwaga e, dotycząca waszej sesji. Bardzo dużo pałeczek używacie. Knajpę sushi można by otworzyć.
<laughs> Całkiem śmieszne.
<laughs> No dzięki.
Słuchaj.
<laughs> No tak.
Yy, no tak, zastanawialiśmy się, jak to rozegrać. No, bo, bo chodzi o to, że gramy na minimum trzech, czterech instrumentach właściwie gramy, każdy z nas. Każdy z nas gra na, na czterech, więc y, y, po prostu czasem trzeba stukać tutaj, a później zagrać na klawiszach, a później zagrać na gitarze, a później wrócić tu i postukać, czy przerzucić coś w komputerze i dlatego te pałki ciągle, nie, no nie ma, nie ma czasu ich tak starannie odłożyć tu czy tam, więc trzeba je po prostu y, wyrzucić, no i, i zaraz złapać następne.
Logistycznie latają.
I dlatego jest tego pełno tutaj wszędzie i, i, i tak to, tak to się odbywa. Na razie nie znaleźliśmy lepszego sposobu na to. Ale podobno kołczan prawilności.
Kołczan, kołczan jakiś, słuchaj, kabura.
I myślę sobie, że kołczan jest nie najgorszym rozwiązaniem. W ogóle rozwala, rozważaliśmy. Tylko że ja mam tu z przodu gitarę, musiałbym mieć kołczan z tyłu, jakoś sobie ją tam, wiesz.
No.
Myśleliśmy też o pałkach na sznurku po prostu.
Były też, no właśnie, jak rękawiczki dla dzieci.
Tak, wiesz, jak dzieci mają, żeby im się nie zgubiły, to, to coś...
Mhm. Fajny, po, fajny pomysł.
Ja też wpadłam na pomysł, żeby sobie zrobić koszulki z rzepem. Z rzepem?
Przepraszam, to był mój pomysł.
To jest dobry pomysł, ale,
To nie był twój pomysł.
Mój.
To nie był twój
ale rzepy to jest...
Rzep?
pomysł.
Mój, oczywiście, że mój. Przepraszam bardzo.
No ale w każdym razie był słaby, bo okazało się, że nie da rady. <laughs>
Słuchajcie, rzepy to jest świetny pomysł, ale akustycznie dosyć inwazyjny.
Wielkie dzięki.
To mogłoby wam przeszkadzać w koncertowaniu.
Tak, no to rozwiązanie póki co jest y, dobre jeszcze z jednego powodu. Podobno, bo my tego nie widzimy, podobno spektakularnie to wygląda, jak te pałki lądują na podłodze y, kilkukrotnie podczas kon- koncertów, więc może tak niech zostanie. No dajemy radę w ten sposób.
Może w ogóle się powinniśmy inaczej nazywać. Pałkarze.
A, nie wiem.
Pał.
Latające pałki na przykład, wiecie, tak?
Pałki.
Latające pałki trzy.
<laughs> Ojej.
Gracie, gracie na takich specjalnych padach, czy pałkę można złamać uderzając w to, czy raczej się nie...
Można.
Tak?
Na, znaczy mi się jeszcze nie zdarzyło.
Mi się udało.
A to by się tak złamałeś?
Mi się udało, tak, na Spring Breaku.
Co ty mówisz?
No, oczywiście.
Nie, ja nie, bo ja też mam, wiesz, ja mam wątłe nadgarstki. I...
Słuchajcie, to ja wam życzę, tak jak się y, życzy na szczęście połamania nóg y, aktorom przed wejściem na scenę, to ja wam życzę połamania pałek licznych, y, <laughs> perkusyjnych oczywiście. Y, przy okazji kolejnych występów, y, gdziekolwiek was wasze muzyczne drogi zaprowadzą.
Oczywiście.
Liczymy na kolejne spotkanie w Polskim Radiu Katowice. Mam nadzieję, że szybciej niż później. I mam też taką teorię, że jak coś się powie w eter, to te marzenia się spełniają, a wy dopiero zaczynacie. To czego można wam jeszcze życzyć?
Żebyśmy jeszcze długo nie skończyli.
O, dobre. Ziela, Ziela w Radiu Katowice.
Zgadzam się.
Bardzo dziękujemy.
Dzięki, Bartek, za zaproszenie.
Dziękujemy, dziękujemy ślicznie.
Było super. <laughs> Do zobaczenia.
Dzięki.
Siema, cześć.
Radio Katowice.